To zdjęcie mówi samo za siebie.
No jesteś kurwa nabity na pal.
Chodzi o to, że ściana lewituje. O, gramy na tego, co lubi małe dzieci? Nie, jednak nie. Nie gramy na Jackson.
Nie, ale za to grasz z tym, który lubi małe dzieci. Ja będę w tym całym anarchia gatę. Lubi, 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 lubi małe dzieci.
Preferuję bardziej wybitne żarty.
No dobrze, w twoim typie to będzie żart typu: czy wiesz, dlaczego papież nie zje kremówki?
Bo nie żyje!
Dobra, ja chcę Pyrzana zobaczyć jego noszę.
Kurwa!
A widziałeś to? Koło drzewa przeleciałem. Drzewa mi nie są już straszne.
Drzewo przeleciałeś?
Koło!
Koło przeleciałeś?
Drzewa, koło drzewa, koło drzewa, niedaleko.
osiemnaście to i tak jest już, tak, siedemnaście to i tak jest już wystarczająco chyba, ale...
<laughs> W Meksyku można...
Nie!
Ale że arktyczne małpy szumy.
Tak? Ja posądzę za Lakierego, bo jestem edgy.
No tak.
Kurwa, Simpson, wypierdalaj!
Kurczę.
No ty twa, nie mam broni żadnej. No i czemu? Plecy, mamy plecy, mamy plecy. Wika, proszę Michał, co tu mają klasykę tylko.
Aha.
A nie blokuj mnie, kurwa!
Dobra.
Weź nas tepnij, tam jest obok dosłownie szklarnia Bramedenu. Weź nas tam tep- tepnij.
A, bo ja mam następnąć już.
No, tepaj, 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 Maciek, tepaj, tepaj!
Co byś wolał? Bzyknąć się w specjalnym pokoju Goats czy dwieście pięćdziesiąt złotych?
A Bisex wszystko podgląda jeszcze.
Ej, ja mam wrażenie, nagrywamy i wrzucamy na Instagrama.
Na Instagrama.
Zabij się, jak mówisz na to X. Kimishimi. Kysumi.
Real.
Kysumi.
Simi simi simi.
Simi simi aj simi.
La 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 la. La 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 la.
Plecy masz też w sumie.
Wszędzie byli.
No ja to, ja, ja nie wiedziałem, jak mam myśleć, ja słyszałem trzy strony, mój mózg don't working, za to dużo neuronów się zaktywowało.
Dobra, drużyna.
Nie słyszałem, jak myśleć.
Nie myślałem, jak słyszeć. Jeżeli ja bym pisał dziewczynie i napisałbym, zapytałbym się jej, czy oglądała Chłopaków z baraków, a ona napisałaby, że możemy obejrzeć, to... Dobra, słuchaj, wyjdziesz za mnie? Może ten? Coś?
<laughs> Dobra, ślub jutro.
<laughs> No.
Macie najebane wełby oboje.
Jeżeli w tej reklamie nie użyję ani razu słowa warzywus, zjebał reklamę.
Ogół fitu cztery na dziesięć, jakbym miał czterdzieści pięć lat, to to by było siedem na dziesięć. <laughs> Mam to w dupie.
Czyli drakę, drakę?
No ej, ale czemu ja sam robię tego drakę? Pakę, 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 po.
On stary wygląda, jakby miał śpiewać zabiorę ciebie mała do Dubaju, wakacje będą sztos.
Poznałem ją w namiocie.
Ej, granie bez sterownika jest O P. Pato.
Nie, nie wkurwiaj mnie. Graj z tym celownikiem, no właśnie.
Kurde. Ale to nawet...
Czekaj, idę im dać trochę demokracji.
Moja demokracja nazywa się Digiel. To była nasza.
Democracy. To to była nasza.
No.
Demokracja, suko!
Pierwszy raz muszę się zgodzić z wami, osiem na dziesięć.
Co ty mówisz? Przecież on ma begi, ty widzisz, co on ma na sobie? Co ty oceniasz w ogóle?
No widzę, ale, ale, są, ale są czarne.
Ty jesteś czarny.
Ja bym powiedział, że nawet, że nawet podobni są. Kurwa, to nie brakuje.
To chyba, wiesz, to chyba ma... Chyba Wojtek Gola po prostu jak był mały, to to nagrał.
Bierzcie się tu przede mną. Będę miał mowę przy tą motywacyjną.
A ja baby nie słucham.
Musicie...
Jakaś kurwa alternatywka w niebieskich włosach.
Aha, no, no, no. Aha. Zostaw tą łopatę, aha. siedem na dziesięć mi się podoba.
Oblot za taką kurtkę.
Oto akurat rel. Dawaj, włącz to, chcę to usłyszeć.
Pokaż Wojtka Golę.
Brunetki i blondynki, wszystkie was jebać dziwki. Żyjecie dla pieniędzy, więc umrzecie kurwa w nędzy.
Chciałyście wyjebać banie, bania sra wam na siadanie.
To tak dobrze pasuje.
Czemu to tak pasuje?
Pyrzan kontroluje C, ja idę na pomoc na A.
Nie, ja stoję na C, ja, ja, ja myślę, że ja to będę kontrolował.
Dawaj, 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 Kurde, prawie, prawie.
Oj, poczekać na nas.
Nie, nie!
Prawie, prawie. Co ty zrobiłeś?
Myślałem, że to dupa, ale to ciężar. To chciałem na dziesięć na dziesięć.
Też.
No ty! No nie! O Boże, zaltabowałem! Pięścią. Dobra, idzie gruby. Jedź, jedź stąd. Czemu go rozjechałeś?
Bo nie wiedziałem, że wybuchnie. Jakby nie wiedziałem, że grubi ludzie są tak bardzo nafaszerowani fast foodami, że jak ich przejeżdżasz, to wybuchają. A oddasz Skibidi Toilet?
Ja bym chciał
Właśnie, oddasz Skibidi Toilet?
Coś, coś w tym stylu, tym deseń fajnie był.
<laughs> Czy możesz nas nie ignorować?
Podobał pan Moreno?
Nie, nie podoba.
Przecież on jeszcze chodzi do szkoły. <laughs> Tutaj będzie przejebane.
<laughs> Słyszysz, nie podoba mi się, no i widzisz ten wzrok mordercy.
ale-
On już stary kosę wyjmuje.
Stary, to już, to już jest Kraków. Nie?
Szczerze.
Nigdy nie słyszałeś takich dźwięków?
O,
Nie miałem przyjemności.
A w pokoju, w drugim pokoju nie słyszałeś?
Nie miałem takiej okazji.
W domu dziecka jakoś trudniej, wiesz?
No,
Pierdolę.
Patrz. To jest average. Przekroczyłem sto pięćdziesiąt kilo. Ej, bo jest tutaj! Tutaj góra!
Góra, góra, Góra!
Góra, góra, góra! Góra!
Trochę w niektórych miejscach.
Pierdzian.
Co?
Czy ty widzisz tutaj Sentino?
Góra, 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 góra,
Góra, góra, ręce
Wszyscy góra, ręce w górę! Pum, pum, pum,
pum, pum. I szalejemy.
Ty no! Midas, Midas, Midas! No ty! Fa, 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 rafa! No i co ja teraz zrobię?
Fa, fa, Weź przy, przywróć to Skibidi Toilet.
Nie no, ona, ona zmutował, ona, ona zmutował.
Ja ten, ten film to możesz sobie
Czegoś chcesz, musisz sobie na O Jezu, sorry.
Idźcie mi stąd, ja tu jestem rozłożony.
Mi ścianę. Wracają.
A na C idą?
E, a, a, a! To jest dziesięć na dziesięć.
Mam podobną, mam podobną koleżankę w klasie.
Chcesz mnie z nią zapoznać?
Chcesz się zapoznać? Kurwa, bo pierwsza.
No pierwsza, łatwo!
Nie!
Ciągnął nóż kuchenny.
Ale- Czemu napierdalanie szpadlem w butle z gazem?
Przez to ze mną być i jestem skreślana na początku, bo mówią, o Boże, to ta, co się tarzała w błocie, coś tam, coś tam i...
To guzik w błocie pominąć. Tutaj to nawet okej, ale overall zbyt bardzo alternatywka vibe mi daje. Duży garaż mi się włączył, poczekajcie sekundkę.
Duży garaż, duży ja!
To podwójne kombo. Jeszcze czarno.
Co tu się stało?
Ej, fajne właśnie.
Co to się stało? Ho! Ale teraz nie wiem, czy widziałeś tą questa, jak nie widziałeś, to się wczuj. Kurwa, czekaj, nie, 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 zanim wejdziemy, słuchawki się odłączyły, czekaj.
Ej, w ogóle jak grałem w Wiedźmina dzisiaj, to nie, to jakbym machnąłem mieczem przy kocie i nie chcąc tylko zabiłem, nie wiedziałem, że da się koty zabijać.
No cóż,
Ale, ale mogę z niego mięso wziąć, to wziąłem chociaż mięso.
Czekam, aż w każdym następnym filmie będziesz używał fragmentu materiału, kiedy już montujesz, po to, żeby zmontować kolejny fragment filmu, w którym będziesz pokazywał, że coś montujesz. Przecież to będzie taki fivehead, to będzie loophole do robienia kontentu. Nieprawda, wcale taki nie jestem. Wszyscy mnie kochają.
Ale to buja!